Witajcie, zapraszam na rozkład dla barana na październik, o miłości oczywiście. Zobaczymy, co w tej miłości, jakie energie, o czym te karty chcą poinformować. Pamiętamy rozkład ogólny, nie dla wszystkich, nie wszystko bierzemy, tylko to, co czujemy, że jest dla nas. Reszta zostaje. Proszę o dystans, o takie zdrowe podejście. Dobrze. Co w tej miłości przez te najbliższe tygodnie, jak to energetycznie tutaj wygląda? No, ależ on pędzi, no przychodzi do Was tutaj taka wichura, zawierucha, jakiś silny powiew. Może trochę zuchwały, może taki rozpędzony. No tutaj uwaga na takich rzezimieszków. Tutaj może się kręcić wokół tej pani taki, albo on jest taki bardzo ochoczy, chętny, gotowy, w ogóle się no ta spontaniczność jakby z niego aż wylewa, aż kipi, albo jest po prostu tak młody wiekowo, że jest taki dziarski, że ma tyle energii, że ma takiego powera i on tak chce za wszelką cenę pchnąć coś do przodu. No ale co? Tu jest konfliktowo, tu jest jakaś taka sytuacja mocno napięta, bo tak, za ciasno tu jest, za dużo ludzi, duży zgiełk się taki, no zadziewa się tak bardzo, tu jest tak intrygująco, może trochę nerwowo, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Ona sobie tam chodzi po tym swoim ogródeczku, taka, no, wyszykowana. Tak jakby, no, przeczuwała, że coś może się wydarzyć, a nuż tak się wyskoczy, wyłoni się dosłownie za zakrętu, no to ja lepiej będę gotowa. Ale jest spokojna, ona tak nie, no nie drepcze z nóżki na nóżkę, żeby tak już tutaj bardzo nie mogła się doczekać. Nie, raczej tak spokojnie, okej, ja wiem, że to co dobre, to co dla mnie, to przyjdzie, to będzie. No i pędzi, pędzi jak szalony. Ale uwaga, on wnosi w twoje życie, królowo, taki zamęt, dużo takich ekscytacji, bardzo dużo. Emocjonalnie jest, no mocno. I tak, niektóre z Was to mogą zostać zaskoczone jakimś takim nagłym zaproszeniem na jakieś wyjście, na imprezę, na spotkanie, na coś, na coś, na coś. On tutaj, jemu dosłownie W duszy gra i tak nie chce zrezygnować. I tak się tutaj, tu w ogóle jest pokazany wysiłek człowieka. Co zrobić, jak zrobić, żeby było dobrze, żeby osiągnąć cel. Bo bardzo mi zależy i mnie tak kusi, nęci i ciągnie. Gdzieś w ogóle jest tak ogniście, tak jakby przyszło takie rozbudzenie krwi w żyłach i tak się tutaj robi coraz bardziej gorąco. Królowa też, no ona taka, no intrygująca, jakby sama sobą reprezentuje taką energię ognia, takiego no przyciągania, takiego, ona taka magnetyczna jest i też ma w sobie taką tajemniczość, taki zadzior, no coś ona takiego ma, co tak bardzo na niego działa. Jemu się to podoba, jego to przyciąga i bardzo, bardzo tutaj jest taki sfokusowany, żeby tak tutaj do niej. Ale uwaga, bo albo to przychodzi kochaś taki, który no nie jest singlem na przykład, może być w jakimś związku. I tutaj może być trochę takich napięć, trochę takich perypetii w związku z tym. No ale tutaj też no, jakby on mówi, no ja nie będę, przecież się tam sobie życia tu jakby zmieniał, ale z ciebie nie zrezygnuję, nie, nie, o pani tutaj wciska jeszcze mocniej gaz i jeszcze bardziej do przodu tutaj do niej pędzi. Możecie mieć takie dwuznaczne sytuacje, no takie niespodziewane i tak dalej, ale też to wszystko, co się zadziewa, jest wyzwaniem dla ciebie, dla tej osoby, ale też tu trzeba też zwrócić uwagę, czy to nie angażuje większej ilości osób i czy nie robi się taka zadyma, bo też królowa tutaj próbuje jakby przetrzeć sobie szlak, iść do przodu, iść dalej, wychodzić z tego i to ją dużo kosztuje. Tutaj jest poniesiony taki wysiłek pójścia dalej, bo ona chce wyjść z jakiegoś konfliktu, z momentu, z etapu w życiu, który jakby ją zmęczył, który był wyczerpujący i mentalnie, i fizycznie. I ona sobie tutaj rusza dalej, powoli do przodu, zaczyna się cieszyć życiem, zaczyna być taka bardzo spontaniczna, żywiołowa i idzie powolutku do przodu. Nie jest to taki nagły wystrzał, tak jakby w jej postawie, ale już poczyniła kilka kroków i idzie jej coraz lepiej. I tutaj też radą jest, abyś właśnie kroczyła tam tą drogą, która cię leczy, która ci pomaga. Idź tak w zgodzie ze sobą, za tym, co gdzieś taki... Zwracaj uwagę na znaki, idź za tym, co słyszysz tam gdzieś, co ci w duszy gra.
Bo to jest właściwa ścieżka do Twojego nowego początku w życiu, do Twojego uzdrowienia, do znalezienia harmonii i przede wszystkim nie trać nadziei nigdy. Co by się nie działo, jakoś jesteś otoczona taką pozytywną aurą. Tutaj wszechświat nie pozwala Ci, jakby nie zostawia Cię samej nigdy z tym, co się zadziewa. I jakby chce Ci tutaj pomóc odnaleźć tą właściwą drogę i dojść do takiego spokoju, osiągnięcia spokoju, spełnienia jakiegoś swojego marzenia. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.